Wam tu The Maze Runner i w tym odcinku taki mały update. Mianowicie taka mała zapowiedź, co chcę zrobić na pięć tysięcy subów. Aktualnie na kanale mamy cztery tysiące czterysta siedemdziesiąt pięć. I tak, będzie to konkurs. Tak, wiem, że już jeden jest, ale to jest na podstawkę. Jest mało strasznie osób. W porównaniu do tego, co było wcześniej, jest naprawdę mało osób, więc są duże szanse na wygranie niektórych. I tak, w-, jeśli dociągniecie do pięciu tysięcy, myślę, że to się stanie za jakiś czas. No oczywiście nic nie będziecie musieli robić, tylko oglądać filmik, który wstawię i spróbować coś odgadnąć, ale jeszcze Wam nie powiem co. Tak czy siak nagrodą dla zwycięzcy, który, który odgadnie bezbłędnie, o ile będzie taka osoba, y, będzie darmowe malowanie konia w dowolnej skali na maść bułaną. Tak, ale więcej Wam nie powiem. Chciałam tylko Was tak jakby zmotywować. Ym, no bo w sumie sama jestem ciekawa, jak to wyjdzie i chciałabym już nakręcić co i tak dalej. No, mm, także ten odcinek był krótki. Aktualnie nagrałam filmik z najlepszymi modelami, według mnie, tak jak mówiłam odcinek wcześniej. I czekacie wtedy, aż go wstawię. Dziękuję za uwagę. Motywujcie siebie i znajomych. E, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. No i do zobaczenia. Pa, pa!